Naprawdę idziemy do wróżki w życiu to by było dziwaczne. Witajcie, miło panią poznać. Jestem Serina, a ja Alex miło mnie. Ty jesteś Sidion? Tak. Cieszę się, że jesteście. Zaczynamy? Zapraszam wyprzodem. Miło, że dotarliście. Dzięki. Chętnie przepowiem Wam przyszłość. Ekstra. Słuchuję się w Was. Przed Wami piękna przyszłość. Ty zawsze byłaś ognista. Zdecydowanie tak. Wyczuwam taneczne wibracje. Które z was to lubi? Ty? Specjalizuję się w tańcu ognia z elementami żonglerki artystycznej. Możecie się uzupełniać, bo ty jesteś spokojniejszy, wyluzowany i opanowany. Ale łączy Was wspaniała energia. Widzę Wasze poprzednie życie i jestem przekonana, że byliście w nim parą. To nie przypadek, że znów się spotkaliście. Na pewno dobrze się porozumiewamy nawet przez internet. Od początku odbieramy na tych samych falach. Słuchuję się w Wasze wibracje. Mam wizję przyszłego małżeństwa, jeśli oboje się zdecydujecie. Mogą też pojawić się dzieci. Sami dokonacie wyboru. Niczego wam nie narzucam, ale pokazuję ogrom możliwości, które wyczuwam. Wszystko jasne. Jest super. Dziękujemy. Teraz możecie wziąć ślub. Dobrze się bawię i obserwuję reakcję Aleksandry. Wróżka twierdzi, że się pobierzemy i będziemy mieć dzieci, ale Aleksandra wspomniała, że nie jest gotowa na macierzyństwo. Martwi to Tosze i mnie. Wrócimy jeszcze do tego tematu.